Witamy w pierwszym tegorocznym odcinku Echa Szkoły. Ze mną w studiu jest Natalia Topolewska z klasy ósmej.
I Marysia Topolewska z klasy szóstej. Witam serdecznie.
Rok szkolny rozpędził się na dobre, a jego początek miał miejsce czwartego września.
Wtedy to po raz pierwszy po wakacjach spotkaliśmy się z naszymi wszystkimi kolegami z klasy i nauczycielami. Po krótkiej oficjalnej części rozpoczęcia na sali udaliśmy się do klas, by poznać plan na następny dzień i z zapałem rozpocząć bieżący szkolny rok.
Pod koniec drugiego tygodnia nauki, zgodnie z tradycją, przystąpiliśmy do akcji Sprzątanie świata.
To już trzydziesta edycja tego przedsięwzięcia, którą zrealizowaliśmy dokładnie w piątek piętnastego września. Hasło tegorocznej edycji to Sprzątanie świata łączy ludzi. Po krótkim apelu członków Koła Małego Ekologa ruszyliśmy na sosnowskie chodniki i drogi wylotowe, by pozbyć się zalegających tam odpadów. Nasze szlachetne działania uprzyjemniła nam piękna pogoda, która przez pierwsze tygodnie rozpieszczała nas wyjątkowo długo. Niestety, wnioski, jakie możemy wyciągnąć, są takie, że stosowanie się do założeń edukacji ekologicznej wciąż kuleje u znacznej części społeczeństwa.
Wrzesień to początek czegoś nowego. To również początek dla nowej władzy, której sprawowanie poprzedziła kampania wyborcza i wybory do samorządu uczniowskiego.
Obowiązkiem klas pięć osiem było wyłonienie co najmniej po dwoje kandydatów aspirujących do objęcia funkcji członków samorządu uczniowskiego. W tym roku do kampanii przystąpili Maja Lutowska, Nadia Koszal, Dawid Brandt, Kacper Stankiewicz, Karol Krajnik, Natalia Niedbalska, Mateusz Janisławski i Zosia Staszewska. Decyzją uczniów klas zero osiem, a także głosujących pracowników szkoły, rola skarbnika przypadła Mai Lutowskiej z klasy piątej. Zastępcą została Natalia Niedbalska z klasy siódmej, a przewodniczącym wybrany został jej klasowy kolega, czyli Karol Krajnik. W przypadku wyboru opiekuna nie, za-, nie nastąpiła żadna rewolucja. Zatem kto orientuje się w życiu szkoły, ten łatwo może się domyślić, że tę funkcję ponownie będzie pełnił, pełnić pan Ariel Cześnik.
Przedostatnia wrześniowa środa była dla niektórych dniem sportowo-rekreacyjnym, albowiem wtedy to część z nas ruszyła na swoich jednośladach do Skępego.
Według wszelkich prognoz dwudziestego września miał być dniem wyjątkowo słonecznym i pogodnym. Na ten dzień właśnie została zaplanowana szkolna wycieczka rowerowa klas sześć osiem do Skępego. Ku uciesze wszystkich synoptycy się nie pomylili, więc uczestnicy mogli cieszyć się trasą i pięknem leśnych krajobrazów bez forsowania tempa. Nasi cykliści zwiedzili w pierwszej kolejności Sanktuarium Matki Boskiej Skępskiej, by potem udać się na plażę nad Jeziorem Wielkim.
Po odpoczynku, posiłku, kilku zdjęciach i grze we frisbee rowerzyści ruszyli do punktu, z którego widzieli dwa jeziora. Następnie po przegrupowaniu w pobliżu sklepu nadszedł czas na powrót, który był zwieńczony zamówionym w Rogowie ciepłym posiłkiem.
dwudziestego drugiego września z żywą lekcją historii zawitała do nas grupa Rekonstrukto.
Zanim pokaz zaczął się na dobre, występujący opowiedzieli naszym uczniom o średniowiecznych klasach społecznych. Słuchacze mogli również nie tylko się dowiedzieć, ale i przede wszystkim zobaczyć lub dotknąć wiele rodzajów broni i elementów ochronnych ubioru, które były w tamtych czasach wykorzystywane w boju. Chętnych do wzięcia udziału w demonstracjach przygotowanych przez grupę nie brakowało, a pewna grupa ochotników skrzyżowała ze sobą miecze w osobliwym pojedynku. Niestety zdarzył się przypadek ucznia na tyle niesfornego, że skończył lekcję zakuty w dyby.
Kolejny piątek również nie należał do tych zwyczajnych, ponieważ właśnie wtedy w naszej szkole swój dzień obchodzili przedstawiciele płci tej nieco mniej pięknej.
dwudziestego dziewiątego września na szkolnej sali odbyła się dyskoteka z okazji Dnia Chłopaka, nad którą patronat objął nowo wybrany samorząd uczniowski. Hulanki, swawole, kółeczka i wężyki były elementami zabawy zarówno młodszych, jak i starszych uczestników imprezy. Oprócz zabawy tanecznej przedstawiciele samorządu przygotowali również sprawdzone od lat i lubiane konkursy z owocami w roli głównej.
Dzień jedenastego października w naszej szkole możemy podsumować jako dzień działań profilaktycznych.
Najpierw z profilaktyczną pogadanką do naszej placówki przyjechał pan starszy aspirant sztabowy Artur Sugalski. Funkcjonariusz przygotował dla nas filmy oraz pogadankę na temat bezpieczeństwa i odpowiedzialności karnej za różne występki. Spotkanie odbyło się z podziałem na dwie wiekowe grupy. Później tego samego dnia przeprowadzono w naszej szkole próbny alarm przeciwpożarowy. Na szczęście wszyscy stosowali się do poleceń nauczycieli i przeprowadzoną akcję można zaliczyć do udanych.
Przesądni mówią, że piątek trzynastego może okazać się dla nas bardzo pechowy. Jednak tego o trzynastego października w naszej szkole nie powinien powiedzieć ani żaden uczeń, ani nauczyciel.
Tego dnia najpóźniej kończący uczniowie udali się do domów już po piątej lekcji, więc sam ten fakt już nastrajał optymistycznie na weekend. Ponadto samorząd uczniowski wraz z grupą artystów z klas pięć siedem przygotował montaż słowno-muzyczny, który na wesoło i w krzywym zwierciadle obrazował różne perypetie z życia uczniów i nauczycieli. Nie zabrakło w nim poezji, piosenki i podziękowań dla naszych wyjątkowych nauczycieli, bez których nie bylibyśmy dziś w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Jak ma być jakieś wydarzenie, obchody lub wyjątek, to w naszej szkole najczęściej w piątek. Mowa o sprawie nie mniej ważnej i uroczystej, bo tym razem tydzień później miało miejsce ślubowanie pierwszoklasistów.
Ślubowanie to pierwsza tak ważna i podniosła chwila w życiu świeżo upieczonego ucznia szkoły podstawowej. W tym roku szkolnym przyprawiła o szybsze bicie serca dziesięcioro uczniów, w tym siedem dziewczynek i troje chłopców. Dla naszych podopiecznych przypadła ona na piątek dwudziestego października. Najpierw bohaterowie ówczesnego dnia przedstawili apel, w którym dowiedli, że wykazują się niezbędnymi cechami i umiejętnościami, by złożyć śluby i dostąpić zaszczytu pasowania. Tak też się stało, co zostało dodatkowo zwieńczone przez pierwszaków odciskiem kciuka w szkolnej kronice. Po wszystkim był czas przemówień i podziękowań, a pierwszoklasiści i przybyli goście udali się na poczęstunek do szkolnej biblioteki.
Czy chciałybyście złożyć jakieś życzenia z okazji Dnia Chłopaka?
Tak. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, pięknych dziewczyn, dobrych ocen. Wszystkiego najlepszego, chłopaki.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka życzymy Wam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i żebyście byli cały czas szczęśliwi.
Wszystkiego najlepszego na Dzień Chłopaka.
Zdrowia, szczęścia i pomyślności.
Żeby powodziło im się w życiu, znaleźli jakąś połówkę, żeby byli zdrowi, silni, tak jak dalej są, i dużo, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, dobrych ocen i wszystkiego dobrego.
Z naszej strony to już wszystko, także życzymy wielu sukcesów w szkole i samych przyjemnych lekcji.
Do zobaczenia następnym razem.